Cześć, zapraszam Cię na ćwiczenia dla seniorów na pozycji siedzącej, na krześle. Będą to proste ćwiczenia, które myślę, że każdy z seniorów, nawet tych mniej ruchliwych, mniej mobilnych, będą mogli sobie wykonać te ćwiczenia właśnie, żeby poprawić tą mobilność, żeby wzmocnić te mięśnie i żeby rozruszać całe ciało. Dlatego już zapraszam Cię do ćwiczeń. Zaczniemy sobie ćwiczyć dolną partię naszego ciała, czyli nasze nogi, a później powzmacniamy sobie również nasze ręce. Zaczynamy sobie od pozycji siedzącej, usiądź sobie wygodnie. Jeśli nie musisz się opierać, to wysuń się lekko do przodu, tak bardziej na brzeg fotela czy brzeg krzesła. Tak właśnie, żeby te mięśnie też nasze przykręgosłupowe pracowały, żeby nie opierać się i żeby nie wyłączać tych mięśni przykręgosłupowych. Zaczniemy sobie od takiego zwykłego prostowania. Raz jednej nogi, raz drugiej. Dwa, dwa, trzy, trzy. Stopa zadarta do siebie, prostuj nogę do pełnego wyprostu. Poczuj, jak napina nam się ten mięsień czworogłowy, czyli tutaj przód uda. Może również Ci się rozciągać tył pod kolanem, czyli tył nogi. To jest 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10 i 10. Kolejne, co zrobimy, to jest to podnoszenie kolan, czyli podnosimy raz jedno kolanko do brzucha, raz drugie, raz, dwa, trzy. Też tutaj staraj się jak najwyżej podnieść to kolana, tak żeby zaangażować mięśnie naszego brzucha, czyli maksymalnie idziesz do góry. 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10 i 10. I teraz ostatnie ćwiczenie, które zrobimy, tak, które angażuje całe nasze nogi, to jest otwieramy nogi na boki i powrót. Raz, 2. Ręce mogą być wzdłuż tułowia lub na naszym tułowiu, jak Ci jest wygodniej. 3. Albo możesz zatrzymać tu na poręczach, jeżeli masz. 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Coś, co jeszcze zaangażuje nasze właśnie podudzia. Bo wstajemy sobie na palce, czyli nogi zgięte i wstajesz na palce, czyli unosisz pięty do góry, nie odrywasz palców od ziemi, mocno napinasz łydki i do dołu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I teraz unosimy, czyli unosiliśmy palce do góry, unosiliśmy pięty do góry, teraz będziemy unosić palce do góry i napinać tutaj przody naszego podudzia. Raz, czyli stajemy na piętach. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Słuchajcie, rozciągniemy sobie jeszcze nogi na sam koniec. Wyprostujemy jedną nogę, zatrzyj stopę do siebie, czyli stopa skierowana w naszym kierunku i zrób skłon. I jeżeli nie dosięgasz palcami do palców stóp, możesz sobie odłożyć rękę tutaj na podudziu, a jeżeli możesz, to złap i trzymaj przez 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I powoli wracamy do góry i zmieniamy nogę, czyli wysuwamy teraz drugą nogę, znowu palce zadarte, schodzimy powoli i trzymamy 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i powrót. Słuchajcie, teraz jeżeli masz możliwość, właśnie jeżeli wstajesz, chodzisz, to porobimy sobie jeszcze wstawania, czyli wstajemy z krzesełka i siadamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Dobra. Poćwiczymy sobie teraz ręce. Weź do tego butelkę. To będzie naszym takim obciążeniem. Jakąkolwiek butelkę. Może być to butelka półlitrowa, litrowa, półtora litrowa, w zależności ile masz siły. Złap za dwa końce i zaczniemy sobie od takiego wyciskania z naszej klatki piersiowej nad głowę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9 i 10. Trzymamy teraz butelkę na wysokości klatki piersiowej i wysuwamy ją do przodu i do tyłu. Przód i tył. 2. Jeżeli idziesz do tyłu, trzymaj łokcie blisko tułowia, ściągaj łopatki, tak żeby zaangażować te mięśnie naszych łopatek. Kręgosłupa. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I porobimy krążenie jeszcze tą butelką, czyli takie obszerne kółka. Raz, dwa, 3, 4. Idź jak najwyżej potrafisz, później blisko tułowia i opuszczamy do dołu. 6, 7, 8, 9 i 10. I w drugą stronę. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Słuchajcie, odłożymy już butelkę. Ręce przed sobą łączymy razem i porobimy takie skręty tułowia. Raz na jedną stronę, raz na drugą. 2, 3, staraj się nie skręcać nóg tak, żeby rotacja była tylko z kręgosłupa. 3, 4, 5, 6. Ręce wyprostowane w łokciach. 7, 8, 9 i 10. I kolejne ćwiczenie, które wykonamy, jest to takie obszerne krążenia w naszych ramionach. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Kolejne ćwiczenie, które wykonamy, są to ręce tutaj do przodu, kciuki patrzą na zewnątrz. Otwieramy do boku i ściągamy łopatki. Raz. Fajne ćwiczenie, żeby przeciwdziałać garbieniu się. Dwa. Otwiera też klatkę piersiową. 3, 4. Ręce proste w łokciach. 5, 6, 7, 8 9 i 10. Słuchajcie, są to wszystkie ćwiczenia, jakie dla Was dzisiaj przygotowałem. Mam nadzieję, że okażą się one dla Was pomocne i że będziecie korzystać z nich każdego dnia, tak żeby właśnie rozruszać te ciało, powzmacniać, porozciągać. Życzę Ci miłego ćwiczenia i pozdrawiam serdecznie. Do widzenia. Dzięki za oglądanie. Jeśli podobał Ci się filmik, to daj lajka i subskrybuj mój kanał i zapraszam na inne filmiki.